Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. <clears throat> Dzisiaj będę chciał pokazać Wam, jak przekazać informację od komponentu potomnego do komponentu nadrzędnego. W tej chwili w komponencie potomnych, potomnym tyka nam licznik i będę chciał tutaj dołożyć przycisk. Po jego naciśnięciu aktualna wartość naszego zegara ma zostać przesłana do komponentu nadrzędnego i <clears throat> wyświetlona w komponencie nadrzędnym. W tym celu przechodzę do Child Component T S, naszego potomnego komponentu, i żeby móc wyemitować na zewnątrz naszą, w tym przypadku naszą zmienną, to będzie zmienna number, muszę zaimportować klasę EventEmitter. Teraz zadeklaruję instancję tej klasy, żeby można było korzystać z jej metod. Ja tą instancję sobie nazwę freeze number i tak jak powiedziałem, ona będzie instancją EventEmittera. EventEmitter jest typem generycznym i tak jak powiedziałem, będziemy przekazywać zmienną typu number. Na początku jeszcze tego, mm, tej, tej instancji naszej klasy musimy zadeklarować, że będziemy chcieli ją wysłać na zewnątrz. Do tego służy dekorator output, który również musimy tutaj zaimportować. On się nam zaimportował automatycznie. Teraz zdefiniuję sobie funkcję, która ma się wykonać po naciśnięciu tego klawisza. Nazwę sobie ją onEmit. I jeżeli klawisz zostanie naciśnięty, to ma się wykonać freeze number i skorzystamy z takiej funkcji, która emituje na zewnątrz. W naszym przypadku będzie to zmienna my, myInput. Ta zmienna myInput została wcześniej przekazana przez komponent nadrzędny do naszego komponentu potomnego i tam jest wyświetlana, a my będziemy emitować wartość tej przekazanej zmiennej z powrotem do komponentu nadrzędnego w danej chwili. A będzie to chwila wtedy, kiedy przycisk, który sobie tu zadeklarujemy, zostanie wciśnięty. Czy potrzebujemy button? Type button.
Class. Damy mu od razu klasę bootstrapową B T N, B T N info powinno być ok. I musimy tutaj dodać jeszcze nasz klik, czyli kliknięcie przycisku ma spowodować wywołanie funkcji on, onEmit. Dobrze. Przejdźmy jeszcze do C S S-ów. Dołożymy tutaj mm, styl dla tego naszego przycisku. E, a myślę tutaj o margin, żeby on się nam nie zlewał. Od góry dwadzieścia, zero, do dołu dwadzieścia i tu z lewej strony też zero. Nagrajmy sobie ten plik i zobaczmy, czy się nam wyświetlił przycisk. Nie do końca to jest tak, jak chcieliśmy, bo tutaj jeszcze wpiszmy sobie do tego przycisku wyślij stan zeg-, zega-, zegara. Wyślij stan zegara. Ok, powinno być dobrze. Przejdźmy teraz do komponentu nadrzędnego. Najpierw zacznijmy od H T M L-u i musimy zadeklarować w komponencie naszym dziecku, że będziemy wysyłać, nawet nam podpowiada Angular, że chcemy wysłać mm, tą instancję na zewnątrz i gdy ona zostanie wysłana, chcemy uruchomić funkcję, którą sobie nazwiemy message display i w środku będzie event. Podkreśla nam, ponieważ ta funkcja jeszcze jest niezadeklarowana. To jest nasz, e, plik TypeScriptowy, który jest w komponencie nadrzędnym i tutaj dołożymy naszą funkcję Bez tego dolara. Ten parametr, który tu zostanie przekazany, chcemy, aby on został przypisany, jego wartość do zmiennej, której jeszcze nie mamy, ale sobie zadeklarujemy. Ta zmienna będzie typu number. I pozostaje nam jeszcze wyświetlenie w komponencie naszym nadrzędnym. Stan licznika wynosi i tu będzie M S G, nazwa naszej zmiennej. Nagrajmy wszystko. Spójrzmy, wyświetlenie zmiennej. Tutaj ściągnięcie naszej instancji i wywołanie funkcji. Powinno być OK. Przejdźmy do przeglądarki. Licznik bije i wysyłamy stan zegara. dwadzieścia, dwadzieścia cztery. Jak widać, wszystko nam się udało. I to by było na tyle. Zapraszam Was do kolejnych odcinków. Jeżeli ten Wam się podobał, mm, powinno oka-, ukazać się wkrótce. Do zobaczenia, cześć.